Moi drodzy, toś to przecież piękne śpiewy. Nastawcie czapę murze duszko, za kolendę macie jabłuszko.
Dziękujemy, dziękujemy.
Naście ciastka, na co czekasz?
Smaczne ciastka, wiwat piekarz.
U piekarza chleba dosyć, nie od zmartwień ma białe włosy.
Biały piekarz, cały biały, buty i spodnie też mu posiwiały. U piekarza chleba dosyć, nie od zmartwień ma białe włosy. Biała grzywka, białe wąsy, ale raźno idę w pląsy.
Czarne włosy, wesoła mina, umie tańczyć i kominiarz, umie tańczyć i bez strachu na najwyższym w mieście dachu. Komu zbywa na odwadze, niech spróbuje wynieść sadzę.
Jestem sobie krakowianka, hop, hop, hej, huha, mam warkocze po kolanka, hop, hop, hej, huha. Jestem sobie krakowianka, hop, hop, hej, huha, mam sukienkę po kolanka, hop, hop, hej, huha.
Krakowianko, malowanko, z piekarczykiem zatańcz.
Bardzo ładny piekarczyku, boś biały jak wata.
Krakowianko malowanko, wybierz kominiarza.
Bardzo ładny jest Malinowsku, boś czarny na twarzy.
Krakowianko malowanko, powiedz, kogo wolisz.
Ten gorsecik mi wywieju, ten spódniczkę wysłonił.
Który pierwszy?
Który pierwszy nie dopędzi, nie zatańczy, ci prędzej.
A ja babuleńka rodu bogatego, szukam koziołeczka mego bogatego. Koziołeczku, koziołeczku, o mój koziołeczku, nie będę czekała ani chwilki, zaraz cię dopędzą wygłodniałe wilki. O ja wezmę kija, kija sękatego, odegnam, podpędzę wilka drapieżnego.
Idzie, idzie przodem śmierć z królem Herodem i diabeł kudłaty i anioł skrzydlaty.
Biada obiada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Diabeł ma widły, śmierć dzwoni kosę, gdzie ja tę swoją głowę uniosę, oddam koronę, oddam swój tron.
Na nic, kochany, zgon, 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 zgon.
Mam dwóch bogatych rycerzy chór.
Nic ci nie pomoże, gadaj ze znów.
Mam skarbów, skarbów y, skrzynię, diamentów moc.
Nic ci nie pomoże. Chodź, bratku, chodź. Jestem śmierć nieubłagana. Stoję w sieni już od rana. Chodź pod kosę, królu panie. Skończone twe panowanie.
Niech będzie błogosławiony Jezus, stajni narodzony, czy wpuścicie, zaprosicie,
A witajcie na szczęście, na zdrowie, na ten Boży rok. Byście byli zdrowi i weseli, jak w niebie anieli, cały Boży rok.
My, my pasterze, lud ubogi, przychodzimy w wasze progi i powiemy ładnie, miło to, co nam się przydarzyło.
Gdy wieczorna przyszła pora, zegnaliśmy bydło z dwora, oprzącili, wydoili i spać my się ułożyli. Ale w nocy o północy światło błysło strasznej mocy. Anioł się w jasności zjawił i nowinę nam objawił.
Tej nocy o północy, gdy świat wyrwać czas na mocy, na sianeczku w lichej szopie zrodziło się Boże chłopie. A gdy anioł nowinę śle do ludzi, tośmy szybko się zerwali i podarki szykowali.
I zaraz my wbieżeli do szopy, a tam anieli, święty Józef, Maria Święta, liche siano i bydlęta.
Ponad miastem, nad wioski, niech czuwa Duch Boski, dar łask rozsypuje w narodzie, czy biesiada, czy praca, niech wam serca obraca ku miłości i zgodzie.
Za kolędy dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, byście sobie długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli. Cały Boży rok, cały Boży rok.
Dobrze, może wspólnie z nami zaśpiewacie troszeczkę kawałek kolendy. Przybieżeli do Betlejem. Znacie?
Tak.
Przybieżeli do Betlejem.